Witam serdecznie. Dzisiaj przedstawiam pacjenta. Jest to radio budowlane Bosch, urządzenie wielofunkcyjne, multimedialne. Jak widać dość brudne. Chyba przyszło prosto z budowy. Posiada gniazda 230 V, sztuk dwie. Ładnie zabezpieczone, mocne to wszystko jest. Można tym rzucać. Jest odporne na kurz, na pyły jakieś tam. No, czy na wodę to nie wiem, ale raczej nie. No nie mogę jedną ręką sobie poradzić. Chciałem otworzyć następny boks. Jest to stacja ładowania akumulatorów do wkrętarek. Lub nawet można też i tą akumulatorem też zasilić sobie to urządzenie. Także następna ścianka, odkrywamy szereg wejść i wyjść, wejścia i wyjścia analogowe, standardowe gniazdo zapalniczki 12 V oraz za tymi drzwiczkami znajdują się najróżniejsze gniazda multimedialne, czytnik kart SD, dodatkowe wejście analogowe oraz gniazdo USB oraz bezpiecznik. Kolejna ścianka, już pokazuję, znajduje się na dole, jest to głośnik basowy, taki subwoofer. I mamy tutaj dane tego urządzenia. Tu mamy taki efekt. Kompletna cisza. Rozbieramy radyjko. Urządzenie medialne od dołu, tam gdzie znajduje się subwoofer. Wszystkie te imbusy dookoła tutaj trzeba odkręcić i całą kopułkę podnieść. Wtedy ukaże nam się wnętrze.
Radio mamy rozebrane. Widać transformator, inne elementy współpracujące oraz moduł cyfrowo-analogowy. Najczęściej usterką spotykaną jest uszkodzenie tego małego PCM 1808. Jest to przetwornik analogowo-cyfrowy i to jest najczęściej usterka spotykana. Wymieniamy i powinno to pomóc. To jest chwila prawdy.
Należą do 22-letnich brytyjskich podróżniczek Caroline Clark i Joanne Walters. Ostatni raz obie dziewczyny widziano kilka miesięcy wcześniej, w kwietniu, gdy łapały stopa pod Wollongong. Caroline i Joanne po znalezieniu ich ciał.
When you lose the one you wanted, 'cause he's taking you for granted, and everything you had got destroyed.